Rafał Maskowski pyta, po czym można i czy można poznać, że 5-6-latek ma talent do piłki? To tak w kontekście tego chyba, co rozmawialiśmy o twoim koledze z Sheffield.
Nie można. Moim zdaniem na tym etapie jest bardzo ciężko ocenić, czy ktoś ma talent do piłki, czy nie. To jest wręcz dla mnie to jest niewykonalne. To jest moje zdanie. To jest niewykonalne i powiedzenie na tym etapie, czy ktoś ma talent do piłki, czy nie i czy ktoś będzie piłkarzem, czy nie.
Mhm.
Niemniej jednak uważam, że bardzo ważne na tym etapie jest dostosowanie środowiska do umiejętności i potrzeb dziecka.
Mhm.
To jest bardzo ważne, bo nawet oddelegowanie chłopca do młodszej grupy, czy oddelegowanie chłopca do grupy mniej zaawansowanej piłkarsko, często jest bardzo korzystne dla jego rozwoju piłkarskiego. To, że i oczywiście nie tylko piłkarskiego, ale też społecznego, mentalnego, tak, fizycznego. I często właśnie tak się zdarza, że wielu rodziców traktuje to jako wyrzucenie, odrzucenie, odepchnięcie, niepoznanie się na talencie tego zawodnika. A to nie jest prawda. Ja uważam, że bardzo ważne jest dostosowywanie dla zawodnika, indywidualnie dla zawodnika środowiska, w którym on by czuł się najlepiej, w którym on mógłby się rozwijać. Oczywiście takiego, w którym on też będzie wychodził poza własną strefę komfortu. To nie jest tak, że środowiska, w którym on będzie najlepszy, tylko takiego środowiska, w którym on będzie widział sufit, on będzie go powoli przebijał, tak, aż w końcu go przebije, bo wrzucenie takiego młodego dzieciaka do grupy, w której on będzie miał mało kontaktów z piłką, w której on będzie miał mało działań pozytywnych, gdzie on będzie często piłkę tracił, to my szybciej go zniechęcimy. A często niestety tak się zdarza, że po prostu rodzice na siłę często chcą utrzymać dziecko na pewnym poziomie, czy też pewnej akademii, nie zwracając w pewnym sensie uwagi na konsekwencje, jakie za tym się czyhają, bo oczywiście fajnie jest, jeśli mój syn gra w Akademii Legii, Lecha, Jagiellonii, czy w jakiejkolwiek innej. To jest zawsze, to jest bardzo fajne. Tylko na tym etapie, a my rozmawiamy o etapie piłki dziecięcej, to środowisko może być na chwilę obecną, i to jest bardzo ważne do podkreślenia, na chwilę obecną zbyt trudne, nieodpowiednie dla tego dziecka. Czasami jest lepiej zrobić krok w tył, Rozwinąć się w odpowiednim środowisku i pójść do przodu, bo z drugiej strony wiele osób mówi, bo też można usłyszeć, że Legia odrzuciła Roberta Lewandowskiego, tak? Okej, ale to właśnie też świadczy o tym, że to środowisko po prostu na ten moment nie było dla niego odpowiednie. Może gdyby on został w Warszawie, w Legii, to może on by tak się właśnie nie rozwinął. A z tego, że on wszedł w środowisko bardziej dostosowane do jego rzeczywistych możliwości na ten moment, on zrobił taki postęp. On zrobił taki postęp. I to jest bardzo ważne. I rodzice przede wszystkim najmłodszych zawodników powinni o tym pamiętać, że oddelegowanie czy też młodego sportowca do młodszej kategorii albo do innej akademii nie oznacza, że jest to stwierdzenie, że ten chłopiec nigdy nie będzie grał w piłkę. To jest po prostu w oczach trenera znalezienie mu lepszego środowiska i to jest bardzo ważne.